Siemanko, siemanko, z tej strony Maksymilian Horror. Siemanko, siemanko, z tej strony Maksymilian Horror Games i dzisiaj nagrywam odcinek z FNAFowic na moim kanale i dzisiaj jest specjalny kolejny odcinek i chyba ostateczny. Jezu. Bo dzisiaj dołączy do nas nowa osoba. No zobaczymy, myślałem się lagować, nie? Dobrze, bo dzisiaj dołącza do nas Anastazja Duck, czyli jakby Anastazja, no właśnie.
Siemanko. Kaczuszka.
Właśnie ma razem kanał taki jeden. Dołącza się na FNAFowice. Dobra, teraz chodzę. Musimy wejść do mojego domu na chwilę. A właśnie, jeśli zostawcie jeszcze łapkę w górę i suba dzwoneczkę, żeby być na bieżąco, nie przegapić żadnych filmów.
Wow.
A my chodźmy na razie do mojego domu. Dobra, coś wziąć. Co to jest?
A tu
Maksymilian to dla ciebie. To o ciebie?
tak.
U. Co? Ej!
Oj, sorry, przypadek.
What? Przyznaj się, ale jajka skąd wzięłaś? Dobra, chodź.
Ja normalnie zbiorę sobie survival.
Weź sobie, ubierz.
Jest
Czekaj. Dobra, chodź ze mną. Bo teraz musisz pójść ze mną. Kolejne miejsce. Też czekaj, musimy chodź ze mną. I stop! I teraz nie patrz, nie patrz. Tada!
Tak jak wygląda.
No zobacz. Zbrojka do ciebie.
Pink.
Tu masz wszystkie jakieś rzeczy, itemki. To nie wiem.
Co ja zrobimy?
Nie wiem, to jest kolejny widzowie odcinek na kanale i niedługo będą już świąteczne odcinki, więc będzie trzeba już dekorować FNAFowice i może całą ekipę zbrać, żeby pomagała mi.
Tak.
I oczywiście tutaj w niedzielę będzie nowy kolejny odcinek.
Łodzi.
Dobra.
Jakie fajne to jest!
Masz wszystkie systemy ustawione? Wszystko, wszystko? Weź sobie jeszcze tą szybko zbrojkę i chodźmy, bo widziałam, że chyba zbudowałeś sobie domek. Czyli ty byłaś na FNAFowicach.
Dziękuję.
Ej, ty byłaś. Weź tę skrzynkę przy okazji, bo ten dom muszę rozwalić. Znaczy tego domu nie rozwalę, tylko coś tutaj z nim zrobię. Przepraszam.
Dobra, to jest czekaj. No weź wyjdź. Dobra, chodź. Bo widziałem, że masz gdzieś tutaj swój domek, prawda? No weź pokaż swój domek, bo ja nie wiem, gdzie on jest.
Dobra, to zamknij oczy, tylko chodź.
Znaczy, ja widziałem na moim odcinku, ale nie wiem, czy to był twój. Weź mi go pokaż, idź. No idź. Ja go widziałem, tylko weź mi pokaż, czy to jest twój. Bo nie znam takiego budynku. O, ten domek to jest twój domek?
Tak.
O, bo widziałam tutaj.
Bo chcę coś ci pokazać właśnie, chodź. Ja wyhodowałam tutaj.
Czekaj, nie mów, chcę sam zobaczyć.
Niespodzianka.
Akseloty!
Tak, ale nie wiem, dlaczego one się tam często wiercą do tej dziurki.
<laughs> Dawałaś im jeść? Nie, nie, nie mnie!
Dawałam.
Ja nie chcę być zjedzony, laska!
Ej.
Ratunku, otwórz, nie wiem, zjeść nam drewno. Cokolwiek. Dobra, szybko, odłóż, odłóż.
Ty masz!
Ja nie mam. Ty masz. No i właśnie o tym mówię. Szybko.
Spokojnie.
Dobra.
Można je wpychnąć.
Dobra, chodźmy do twojego domku, zobaczyć twój środek domu, bo nie byłem tam.
Nie wolno tak wchodzić do ziemi.
Znaczy byłem już, ale ładny masz. Ej, nie gadaj. Co jest?
Zrobiłam krzesełka.
Weź, co? Ej, weź ty usiądź, a ja chcę sobie zobaczyć, jak ty tu siedzisz.
Okej.
Co jest normalnie? Czekaj.
I zobacz, tu są zupki. Tam jest barszczyk, a tu jest taka pani.
Co jest? Ej, widzowie, mamy kreatywną postać, tylko że oczywiście to jest moja siostra. Mówię. Dobra. Oczywiście wpadajcie na mój kanał, znaczy na nasz kanał.
Chcesz to zobaczyć?
Czekaj chwilę. Bo mogę pokazać z widzami? Może wyjdę z twojego domku, a ty sobie ustaw zbrojkę gdzieś tam.
Dobra.
Słuchajcie, mamy taki kanał Herobrinka i Maksymilian Horror Games, więc tam wpadajcie. Oczywiście wpadajcie do Srekliak, Marlejku UW i tyle. I tyle, ale słuchajcie, to jest właściwie moja siostra, jak mówiłem. I tak, nagrywałem FNAFa AR i jest nowy event w FNAFie AR, więc niedługo będzie. Tam jest Clown Spring Trap. Dobra. Dobra, już jestem. Jak to masz tu sobie ustawione?
Chodź. Tutaj trzeba trochę uważać, bo tu jest ogień.
Nie?
Taki... Uważaj, mówiłam!
<laughs> Nieważne, nieważne.
Dach jest piękny.
Mhm.
Co ty zrobiłeś?
Nieważne. Coś jeszcze pokazać? Widzę, że masz enchanting, tylko że ten enchanting jest bardzo słaby. Wiesz, co ci powiem? Patrz. Chciałbyś może mieć swoją bazę? Znaczy, chcesz mieć swój może magazyn?
Tak!
To może, słuchajcie, w jednym odcinku będzie tak, że robimy twój magazyn.
Jej.
Dobra.
Ej, gdzie poszedł jeden?
Chodź na chwilę do mnie.
Ej, poczekaj, gdzie poszedł jeden? Halo.
Nie wiem. Nie wiem, ale patrz, może zrobimy tak, patrz, crafting tu ułożymy jeden, a tutaj wykupić tu jedno, o i tu będziemy musieli robić czy tam ten, co? Zrobię tak, okej?
Mhm.
Może być?
Mam twoją skrzynkę.
Nie.
Oj, sorry. Dobra, mogę jeszcze oprowadzimy cię po Fnafowicach.
Poczekaj, bo chcę postawić gdzieś moje łóżeczko. Łóżko. Pójdzie.
Wiesz co, ja mam pomysł. Może nie tu, ale patrz. Może poczekajmy, bo musisz wiedzieć, gdzie będzie. Albo czekaj, to postawię ci już. Patrz, tu będziesz miała łóżko, bo patrz tutaj, gdzie jest ten blok, widzisz mnie? Tu gdzie jest ten blok, tu będziesz miała swoją ten. Weź dzisiaj.
Ale patrz, bo chciałam mieć tutaj blizę i potem tu.
No, ale nie, tak lepiej nie, bo tu będziesz ten. Weź kliknij to łóżko. No, ja masz spawn pointa. Dobra, chodź, chodź, oprowadzimy cię i najpierw pójdziemy do dwóch domków.
A Max, chodź.
Chodź.
A ty masz epiku. Ten. Nie masz. No gdzie on polas?
Dobra, chodź, nieważne.
Nie wiem, chyba jak budowałam domek, to ja go zniszczyłam.
Nie. Albo zapomniałaś. Ała. Nie wiem, co się stało, ale dobra. Chodź, oprowadzimy cię w nocy. Tu mam dom dla villagerów, tu nasze drzewa. O.
Jak zawsze tam idę.
Mamy tutaj sklep Żabkę. Chodźmy dalej. Aha, chcę zobaczyć w środku. Stefan tutaj jest. I trzeba mu płacić.
Dlaczego on się wierci?
Trzeba mu płacić 10 zł. Znaczy nie 10 zł, tylko tyle, ile tu płaci się. 8, 10, 15, dobra, chodź. Chodź, bo musimy cię oprowadzić po całych. No chodź do góry. Nic nie ma jeszcze. Sorry. Dobra, chodź teraz do mnie. Teraz pójdziemy do domku mojej koleżanki Marlejki UW.
No właśnie też będę za niedługo swój właśnie niszczyła.
Po co?
No bo wiesz.
Roxana to dla ciebie, od Anastazji, dla ciebie.
Jeszcze...
O. Dobra. To jest właśnie jej domek.
Pa.
No, dobra. Tam dalej mamy więzienie.
Czego on się wydostał? Halo?
<laughs> Gościu, nie, stój, stój! Bo chyba tu był lag, dobra, chodź. Czekaj, czy to jest otwarte? Tak, to się nie mógł tego zamknąć. No, Laska, wyjdź. No to będzie dźwignię.
On tu był.
Co?
On tu był, tylko on wylazł sobie normalnie.
Czekaj, bo cię przez przypadek zamknąłem. Dlatego, że potrzebuję mieć dźwigni. Dobra. Gdzie ty jesteś? O, teraz chodź ze mną. Bo tu mamy dół, nie? I to jest klatka.
Nie, coś ci zrobił.
Patrz. Patrz. Gdzie jesteś? Patrz. Tu się będzie się mogło wykąpać, tutaj trzeba spać. No i niestety, ale będzie trzeba kilkanaście tygodni przejść, bo to będzie kwarantanna. Dobra, chodź.
Papa.
A, dobra, niech będzie otworzone, chodźmy.
No ja trzeba zero.
No nie. Dobra, chodź, to idzie do na... Ej, gdzie ty jesteś? Ej, gdzie ty czekasz? Chodź. Teraz patrz, tam mamy roller coaster.
Tylko to nie działa.
No chodź tu, nie strzelaj. Fajnie twój domek wygląda.
I myślę, że to mi za...
O, tam jest zamek naszego kolegi, chodźmy do niego. Dlaczego nie ma na serwerze jeszcze?
Wow, jaki dużo od niego.
Pa! Jedno serduszko ma.
Ja mam! Też ja mam, jestem sobie.
To chodźmy stąd, chodź, czekaj. Musimy tutaj.
Czekaj, patrz, to zmierza. Kurna.
Nieważne, chodźmy. Patrz, musimy na te bloki wejść. Patrz. No chodź. No i na... Dobra, chodź.
Ej, ej, ej.
Ty masz to drugie?
Nie chodzić.
Dobra, chodź. Trochę mam lagi serwera.
To jest mam. To jest... Chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Drugi musimy ustąpić. Tam nasz roller coaster. Niedługo będzie może mamy dom naszego kolegi. Ceregliaka.
Mój jest większy od mojego.
Tak, ale w jakimś odcinku chcę to sobie zmniejszyć, żeby będzie się zmniejszał. Tak właśnie. Nie wchodzimy. No zobaczymy się domek, chodźmy. No, ja mam lagi.
Wow.
Chodź, idziesz.
Łóżko ma fajne.
No, ja z lagi mam, no.
Jakby co, mogę się przejechać?
No bardzo szybko.
Bo ja lubię jechać.
Musisz jeszcze 3 miejsca pokazać i kończymy ten odcinek.
Jedź. Ja lubię to. O, to. Panda to się turla.
Nie gadaj.
No to jest.
Ej, jo!
Ona się chyba zgubiła i taka mała.
Fikołek. Musicie zostawić łapkę i subskrypcję.
Ona mówi, zostawcie łapkę i...
Popatrzcie sobie. O, dobra, przestałam klikać.
Ej, co jest? Ej, w tą. Na ty.
Tam będzie trzeba coś poprawić i najwidoczniej chyba ten blok potrzebnie postawiło tym się.
Sleep.
Jeśli będziemy
Diament.
To nie jest diament.
Co to jest?
Lapis lazuli. Bo weź zejdź i nie niszcz, nie niszcz, zostaw.
No dzięki. No.
Chyba idziesz? Nic nie przestawiaj. Chodź.
Co ci zrobię
<laughs> Nie przestawiaj. Chyba chodź.
Ja chcę iść do. Wow, polarek!